Z tej strony Oski iksO. Jestem biedny. Nie mogę nic robić. Może... O, dzień dobry, dziewczynko. Dzień dobry. Daj mi chociaż pieniążek jeden.
Brum, brum, brum. Brum, brum.
Proszę.
Pip, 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 pip.
Zbieram pieniążki.
Co ty tu, chłopczyku, robisz?
Proszę, wrzućcie mi do kubka.
Chłopczyku, co ty robisz? Tutaj.
Do kubka wrzućcie.
Chłopczyku, co ty tu robisz?
No nikt mi nie chce dać pieniążka nawet jednego.
Jesteś bezdomny? Ile masz pieniędzy?
Aha. Zero.
To masz tu, wsadzę ci 3000, proszę, do kubeczka.
Dziękuję.
Proszę, 3000 do kubeczka.
O.
Albo wiesz co? Będę dla ciebie miły. Masz, dam ci 10 tysięcy. Masz, 10 tysięcy dla ciebie.
Dziękuję.
Żyj sobie spokojnie.
Dobra, idę sobie kupić nowe ubranko. A!
I nowy dom.
Albo, dobra, nowy dom. Chyba mnie przejechali.
Nie.
Jeden. Dobra, już kupiłam nawet sobie ubranka i nowy domek. On kosztował 2000.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Au.
Słyszałem, że pan dostał 10 tysięcy złotych od takiego pana.
Ła! 3000 złotych.
No ale to 10 tysięcy słyszałem. I chciałem pana zaprosić, czy pan by nie chciał występować w telewizji.
No oczywiście, że bym chciał. Ile trzeba zapłacić?
Jak coś... Nie, znaczy nie musisz mi spłacić. Tam dziennie dostajesz 5 tysięcy.
Ale zapłacę.
Ale... No dobrze, dziękuję za 2000.
<laughs> Proszę. Proszę.
Ale pan codziennie dostaje po 5 tysięcy.
Naprawdę?
Mhm.
Czekaj. Czekaj.
I pan jak już będzie pracował miesiąc, to pan już może mieć emeryturę.
Niech poczeka pan. Niech pan poczeka, no.
Rozumie pan?
Czekaj.
Dobra, pan dziennie dostaje po 10 tysięcy. Pan mnie przekupił. Że proszę iść do telewizji.
Dobra, to się, zaraz się widzimy, jak pójdziemy już do telewizji. Dobra, już jesteśmy.
A pan chce kamerować, czy mówić w telewizji?
Mówić.
No to pan musi się przebrać w taki strój jak ja. No, elegancki.
Dobra, to moją magią zrobię.
To nie, ja panu dam strój. Proszę, niech pan pójdzie do przebieralni i się przebierze.
Dobrze. Pójdę do przebieralni.
Jestem. Już jestem.
To proszę, panu dam mikrofon, bo pan będzie mówił. I ci powiem, pan musi opowiedzieć o dzisiejszych katastrofach w Lublinie pogodowych, że był sztorm taki wielki i była ulewa w Lublinie.
Dobra.
Dobra, na 3, 4 zaczynamy. 3, 4.
Dobra. Już minęła 17. Na fakty. Magdalena Kowalska.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Od nowa. Witamy w Woski News. Minęła godzina 18. Witam.
17!
Ale 18 nie będzie. Minęła godzina 18. I że musicie powiedzieć, jak się nazywasz. Że wiesz, to zaczynamy i powiedz, co się stało w Lublinie.
Dobra.
Dobrze. 3, 4. Jeszcze raz.
<laughs>
Witam w Woski News. To będziemy kawałkami.
Dobra.
3, 4.
Witam Włoski News.
Dobra. Teraz powiedz.
Co?
Ja nazywam się 3, 4.
Ja nazywam się
Teraz powiedz swoje imię i nazwisko. 3, 4.
Jądrek Warzowski.
Dobra. Więc i zapraszam na fakty po 18.
Zapraszam na fakty po 18.
Dobra. Teraz powiedz, co się stało w Lublinie. Była ulewa i był silny grad. 3, 4.
Dobra, co się stało w Lublinie? Tam była silna ulewa i silny wiatr.
Ulewa i silny wiatr. Jeszcze raz. 3, 4.
Tam była ulewa i silny wiatr.
Dobra, tak wszystko skomponuję. I teraz puszczę. O, dobrze, już to wstawiam na 18. Dobra, nie mówię być 18.
Godzina 18.
Dzień dobry, ja tu przyszedłem do pana powiedzieć o bardzo ważnej sprawie.
Mhm.
I te wiadomości były dobre, spodobało to się innym. I wszyscy się ucieszyli z wiadomości. Powiedz tak, że pan dość szybko się tego nauczył, więc panu mogę na razie dać, a niech będzie 2 miliony. Bo ładnie to pan zarobił.
Dobrze. Niech pan mi da.
Daję pierwszy. Już daję. A tylko mi się jakoś to się plącze ten worek.
To proszę. Proszę.
Dzięki. Dzięki.
O. No i jak coś, to w tym jest wypchane 20, 50 tysięcy. No już myślę, że panu chyba jakie 50 tysięcy? 2 miliony. Myślę, że panu już wystarczy. Pan już nie musi pracować.
No, 2 miliony mi wystarczy.
No dobrze, dam już panu. Pan jest bardzo miły, no to proszę jeszcze następne pieniążki.
Dziękuję. Dobra, już mam. I co? Można iść po nowy dom i nowe ubranka. Dobra, to za chwilę się widzimy, jak już będę cały ubrany i będę miał nowy dom. Dobra, już kupiłam sobie nowe autko i nową willę. O! Chód mi się... Trochę lakier mi się trochę... A!
Przepraszam pana, co tu się stało?
Trochę lakier mi się nawet trochę zdarzyliśmy się.
To ty pan ze mnie zderzył.
Raczej ty. Dobra, my we dwoje się zdarzyliśmy.
Nie. A ile panu mam zapłacić?
No ile chcesz?
Odszkodowania.
2 miliardy?
A ile ten samochód kosztował?
Ten samochód? Trylion.
No to muszę panu zapłacić 2 biliardy. O, moje wszystkie pieniądze.
No.
No dobrze, proszę pana.
Tak się żyje.
Ha. Ta matka, co pan jeszcze jest taki bogaty.
No.
Dobrze, ja idę dalej.
Dobra.
Jaki niemiły pan.
Niemiłe? Słyszałam. Teraz idę do mojej kryjówki. Co tam dać? Tylko ja nie mogę tam trafić.
Muszę trafić.
Jest. No. Dobra, wchodzę do mojej bazy. Nie, jestem. Jestem w mojej bazie. Dobra, czyli to chowam. Pyk. I tutaj mnie na pewno nikt nie znajdzie. Tutaj mnie nikt nie znajdzie w życiu. W życiu tutaj mnie nikt nie znajdzie. No bo jak to? Nikt mnie nigdy nie znajdzie.
A z kim się tak...
Na pewno. Dobra, położę się. Może coś mi to da? Nie, może nie. O.
Cyk, cyk, cyk. Sekundę, nie może się.
Co się ze mną stało? A! Mam przepięte te kajdanki.
Ja wiem, że to pan specjalnie zrobił.
Nie!
A mówiłem panu, że ja jest...
Uciekam!
A mówiłem panu, że ja jestem burmistrzem naszego miasta.
Nie. Dobra, ja uciekam w kajdankach. Nie złapiesz mnie.
Możesz sobie uciekać.
To ja się ucieknę.
Ale taki jesteś, no to.
Nie ma mnie.
Dobra, ja idę do basenu.
Dobra, możesz się chąpać. Jestem w środku. Co? Nie mogę zamknąć basenu. Nie mogę zamknąć basenu. Nie no, jeszcze. Już mam kajdanki, czekaj. Dobra. Już? Nie, nie mogę. No nie mogę.
Dobra, naprawdę jestem ochroniarzem mafiozy.
Nie no.
Więc a co ja mogę zrobić? Niestety nic nie poradzę.
Ej, Może nie wiem.
Lećcie koła, lećcie! Nie, tylko nie na mój samochód!
Tak, na jego samochód! Tak, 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 tak.
Nie, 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 uratuję mój samochód, zrobię wszystko, bo on przeżył.
Tak. Idźcie. Wsiadam do ciebie.
Nie zapalił się!
Ha, ha, ha.
Pan, co to zrobiłem?
Jestem za silny. Ha, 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 ha. Jestem za silny. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I pa, pa.